Witam, Kamil Cebulski. Kłaniam się bardzo, bardzo nisko, moi drodzy. pierwszego kwietnia, piękna wiosna za oknem, a ja się dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo źle czuję, ponieważ wczoraj zrozumiałem coś bardzo, bardzo ważnego. Czasami mamy takie momenty w życiu, gdzie macie jakiś pewien światopogląd, jakieś spojrzenie na świat i nagle dochodzi do was, tak jakby, nie wiem, ktoś stanął przed wami i zaoferował wam dwie pigułki. I jak zjecie jedną pigułkę, to będziecie dalej żyć w nieświadomości, a jak zjecie drugą pigułkę, to dostaniecie olśnienia i będziecie, będziecie widzieć prawdę. Ja właśnie wczoraj byłem na przyjęciu, na Gender Fluid Poly Party i rozmowy i dyskusje, jakie na tym przyjęciu się odbyły, no zmieniły mnie. Zmieniły mnie bardzo, dlatego uzmysłowiłem sobie przez te wszystkie rozmowy, że byłem bardzo złym człowiekiem, że by- byłem biały, byłem hetero, byłem żonaty, mam dzieci, jestem bogaty, zdrowy, jestem najgorszą wersją tego, co dzisiaj można być, dlatego chciałem za to wszystko przeprosić. Tego symbolem jest właśnie ta koszulka, którą dzisiaj zakładam, bo dzisiaj jest nowy Kamil, nowy czerwony Kamil, ponieważ zrozumiałem, jak ważne jest co innego niż do tej pory, czym się w życiu kierowałem. A co zrozumiałem na Gender Fluid Poly Party z ludźmi, który, z którymi tam się spotkałem? Mianowicie zrozumiałem, że przedsiębiorcy to są bardzo, bardzo źli ludzie. To właśnie przez nich nasze społeczeństwa są biedne i się nie bogacą. To oni poprzez swoją chciwość i aroganckie podejście nie chcą się dzielić swoim bogactwem, przez to całe społeczeństwa są bogate. I oni są tak na dobrą sprawę źródłem wszelkiej biedy i, i całej tej depresji. Są odpowiedzialni za wszystkie samobójstwa, jakie są na świecie i, i całe zło, ponieważ <clears throat> no spójrzmy prawdzie w oczy. Z jednej strony mamy fakty, a z drugiej strony mamy emocje. I zastanówcie się, czy chcielibyście być zdrowi, czy chcielibyście mieć poczucie zdrowia, tak, że bylibyście pewni, że jesteście zdrowi. I co jest ważniejsze? Czy dążyć do zdrowia, czy po prostu myśleć, że się jest zdrowym i, i, i przez ten cały czas być szczęśliwym?
Czy bogactwo jest ważne, czy może poczucie bogactwa? Czy to, że ciągle oszczędzacie po to, żeby rzeczywiście mieć te pieniądze i, i żeby żyć trochę lepiej, czy może wziąć kredyt, kupić mieszkanie, potem brać jeszcze więcej kredytów i żyć po prostu na wysokiej stopie i mieć to poczucie, mieć dostęp do tego, co daje bogactwo bez posiadania tego bogactwa i mieć bardzo wysokie poczucie bogactwa. Co jest ważniejsze? W tym i w tym miejscu macie przecież taki, taki sam poziom szczęścia, ponieważ dysponujecie tym samym, co daje wam szczęście. Tak samo cała ta przereklamowana wolność. Co jest ważniejsze? Wolność czy poczucie tej wolności? Czy nie lepiej czuć się wolnym, a może niekoniecznie być wolnym? Czy może odwrotnie, czuć się zniewolonym, tak? A jednak mieć większą wolność. Więc fakty czy emocje? To samo z bezpieczeństwem. Czy dobrze jest czuć się bezpiecznym? Czy dobrze mieć kilka karabinów, kilka pistoletów? Czy może lepiej po prostu oddać to w ręce innych ludzi, w ręce państwa i mieć naprawdę silne poczucie bezpieczeństwa? Muszę sprzedać wszystkie pistolety, jakie mam. To, ponieważ no to było, to było złe, to było złe, ponieważ to poczucie jest dużo ważniejsze i przedsiębiorcy tego nie rozumią, ponieważ przedsiębiorcy to są bardzo źli ludzie. Co jeszcze zrozumiałem? Co jeszcze zrozumiałem, że do tej pory myślałem, że o, młody mężczyzna, chłopak jednak ma w sobie to dążenie do tego, żeby zrobić karierę, zarobić dużo, duże pieniądze. Po to się uczy, po to pracuje po godzinach, po to odracza tę całą konsumpcję. Przecież mógł chodzić na imprezy co tydzień, tracić przytomność, spędzając czas z kolegami, zapijając się na umór, być szczęśliwym, generować duże poziomy dopaminy i, i czuć ciągle tą ekscytację i radość z życia, ale jednak nie odkłada to na później po to, żeby iść do pracy, po to, żeby znaleźć ten, ten, ten wzór, tą drogę, żeby nie być przeciętnym, żeby być lepszym, żeby zarobić lepiej. Nie dla siebie, po to, żeby uwić gniazdo, po to, żeby nie brać tych kredytów, po to, żeby być bogatym, po to, żeby Stworzyć dobry dom, lepszy niż inni potrafią to robić, ponieważ jeżeli do tego dojdą, to te kobiety, które no, im imponuje to, że mężczyzna jest mężczyzną i nie żyje na garnuszku kogoś, tylko doszedł do czegoś samodzielnie, jest twardy, potrafi podjąć decyzję, wychować dzieci, to kobiety do, do, legną do takiego człowieka i chcą mieć takich mężczyzn wokół siebie. I teraz pytanie, czy kobiety, które pragną, żeby mężczyzna był męski, też nie powinny się zastanowić nad swoimi preferencjami? Czy to nie jest coś zupełnie odwrotnego? I takie miałem dziwne przeświadczenie, że rodzina to jest drużyna, to jest team dwóch często przeciwstawnych sobie charakterów, gdzie jeden jest nastawiony na pracę, na zarabianie, na utrzymywanie, na oddawanie tych pieniędzy rodzinie, a druga osoba specjalizuje się w tym, żeby ta rodzina funkcjonowała, że, że, że jest dobrze nakarmiona, że, że żyje w dobrych warunkach, że e, zajmuje się nie tyle dziećmi, co całym społeczeństwem. Dwie wyspecjalizowane osoby ściśle współpracujące ku jednemu celu, po to, żeby stworzyć potomstwo, wychować i dobrze je uposażyć w przyszłość, ponieważ chcą, żeby w przyszłości mieli lepiej niż rodzice. I to jest aroganckie. I to jest strasznie aroganckie. Ja to właśnie wczoraj zrozumiałem na Gender Fluid Poly Party i, i zrozumiałem, jak bardzo byłem złym człowiekiem. Bo być może kiedyś takie podejście do życia dawało nam szczęście. Musieliśmy się napracować, zbudować dom, znaleźć, e, znaleźć kobietę, dzieci, żeby wtedy troszeczkę dopaminy, żeby troszeczkę mm, innych hormonów szczęścia nam się wytworzyło. Wtedy czuliśmy się spełnieni. Ale dzisiaj? Dzisiaj mamy technologię. Posunęliśmy się do przodu. Bóg powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną, więc zadomowiliśmy konie. Zaczęliśmy jeździć na, ko- na koniach, żebyśmy mogli szybciej biegać. Potem wybudowaliśmy drogi, samochody po to, żebyśmy się mogli przemieszczać. Potem stworzyliśmy samoloty, żeby móc latać bardzo, bardzo szybko, żeby w ciągu doby móc przelecieć dookoła Ziemi. A teraz planujemy rakiety, które w pół godziny nas przetransportują na dowolne miejsce w świecie. I mamy technologię. Kiedyś musieliśmy to, używać tych staroświeckich metod do tego, żeby coś osiągnąć, żeby czuć się spełnionym, żeby, żeby czuć się szczęśliwym, ale dzisiaj mamy technologię i możemy to przyspieszać. Dawno temu nauczyliśmy się destylować alkohol, który daje nam potężny zastrzyk dopaminy i endorfin. Potężny. Potem e, możemy zapalić skręta, możemy łyknąć tabletkę S L D.
tak, która da nam oj wielkie poczucie szczęścia. Wymyśliliśmy bezpieczny seks, pigułki, prezerwatywy. Od tej pory możemy uprawiać wolny seks w różnych konfiguracjach, wielokątny. I to nawet ostatnie doniesienia nauki mówią, że raz możemy być w takim związku mężczyzną, raz kobietą. Czy po co mamy czekać i odkładać sobie ten, to, to szczęście, które ma przyjść w przyszłości? To czy przecież możemy teraz czuć się szczęśliwi, mieć poczucie potężnego szczęścia, być przekonanym, że jesteśmy szczęśliwi, nie musimy czekać. Możemy użyć piły łańcuchowej, żeby ściąć drzewo, nie musimy rąbać tego drzewa siekierą. I to jest postęp, moi drodzy. I właśnie tutaj moje przedsiębiorcze myślenie wychodzi, do którego wyznawcą byłem do tej pory, ponieważ gdzieś uznawałem, że ten człowiek może osiągnąć spełnienie i szczęście poprzez pracę, poprzez dbanie o siebie, poprzez generowanie pieniędzy, generowanie majątku, naukę, edukację swoich dzieci, ale tak niestety nie jest. Zrozumiałem, że przedsiębiorcy to są najbardziej egoistyczni ludzie, jacy chodzą po tej planecie. Ja nie jestem komunistą, chociaż mam czerwoną koszulkę, ale wiem, że Bóg stworzył ludzi i wszystko, co Bóg stworzył, było dobre, a, człowiek, a Bóg stworzył różnych ludzi. Stworzył przedsiębiorców, którzy lubią pracować, którzy czerpią szczęście z pracy, ale też stworzył innych ludzi. Stworzył meneli, alkoholików, nierobów, bumelantów, bezrobotnych i oni czują szczęście właśnie poprzez takie działanie. I kim jest ten przedsiębiorca, który chce narzucić innym drogę, która prowadzi ich do unieszczęśliwienia? Bo jeżeli kogoś, ktoś czuje się szczęśliwy nie pracując, to czy my musimy go skazywać na śmierć głodową w sytuacji, kiedy on rzeczywiście nie chce pracować, tylko dąży zgodnie ze swoim D N A do uszczęśliwienia siebie? No właśnie. Nie jestem komunistą, czytam dużo książek i czytam i Miltona Friedmana i Adama Smitha, którzy powiedzieli, że rozwinięta gospodarka, bogata gospodarka to jest gospodarka, która się specjalizuje, gdzie są różne, różni ludzie, którzy mają różne talenty dane od Boga i należy im w tych talentach pomagać. Należy te talenty rozwijać i jeżeli wtedy każdy człowiek rozwinie swoje ta talenty do maksymali-, zmaksymalizuje rozwijanie tych talentów, to wtedy gospodarka jest bogata.
No właśnie, a kapitaliści, przedsiębiorcy walczą ze specjalizacją, bo jeżeli ktoś ma talent nieroba, to w kapitalizmie ta osoba wypadnie z puli genowej, umrze z głodu, nie będzie się rozmnażać. Czyli to kapitaliści występują przeciwko planie, planu Bożemu. Tak? Ponieważ Bóg tak stworzył tych ludzi i nie możemy siłą narzucać takiego myślenia, że każdy musi pracować po to, żeby przeżyć, prawda? I czy moralne jest to, że jak ktoś zasadzi drzewo, będzie dbał o to drzewo kilka lat, to drzewo wyda owoce, to czy moralne jest to, że te owoce należą tylko i wyłącznie do niego i ten jeden człowiek może korzystać z owoców? Otóż nie. To jest niemoralne, ponieważ Bóg stworzył różnych ludzi, ci ludzie mają różne potrzeby i o ile przedsiębiorcy czerpią szczęście z pracy, inni ludzie szczęścia z pracy nie czerpią. Więc czemu nie możemy żyć razem koło siebie? Ci, co pracują i czerpią z tego szczęście, będą sobie pracować i dzielić się efektami tej pracy z tymi, którzy nie chcą pracować i szczęście generują właśnie w ten sposób. Czyż w takiej sytuacji i jedni, i drudzy nie mieliby tego, na czym im najbardziej zależy? I właśnie to jest to przedsiębiorcze, złe, kapitalistyczne myślenie. To jest właśnie to, że ci przedsiębiorcy, oni nie pracują po to, żeby być szczęśliwym. Oni pracują po to, żeby czuć się lepszym, po to, żeby się pokazać, po to, żeby budować sobie te dobre domy, mieć uśmiechnięte rodziny, w których nie ma żadnych problemów, a nie po to, żeby się cieszyć swoją pracą. I z takimi przedsiębiorcami trzeba, trzeba walczyć, żeby kraj był bogaty, tak jak mówił Ludwig von Mises i Adam Smith i Milton Friedman, musi być specjalizacja, więc musimy dążyć do tego, żeby każdy człowiek obdarzony każdym talentem mógł się w tym talencie spełniać i ludzie, którzy nie lubią pracować, nie mogą być od tego odcięci. Dziękuję bardzo, Kamil Cebulski. pierwszego kwietnia aktualnego roku prima aprilis. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.